To sobie powiedzmy jasno, bo ludzie tak patrzą, tam widzą obrady, tam Parlament Europejski, a to jest banda,
Faceci w garniturach, kobiety w garsonkach.
a to jest banda idiotów, no normalnych. Ludzie, którzy są żarówki, prawda, znaczy wydali taką dyrektywę, że to żarówki 100-watowe już się pojawiły, żarówki 9 wat, prawda, i ludzie to obchodzą jakoś tam. To są po prostu idioci. Nie wiem, czy państwo wiedzą, że jest dyrektywa bardzo ważna, że z drabiny trzeba schodzić tyłem. Jest to ja się zgadzam <laughs> generalnie.
No nie wiem, czy jakby pan poszukał, jest taka dyrektywa, to by się można, że z drabiny trzeba schodzić tyłem, tak?
Jest. Schodzić tyłem. Jest to tak bardzo, bardzo ważne.
To nawet nie wiedziałam.
No, ale to rzeczywiście jest, na ogół się schodzi tyłem oczywiście, ale żeby zrobić dyrektywę.
Może znajdzie się dziwak, który zejdzie przodem na przykład.
No, natomiast generalnie rzecz biorąc, ten, kto tę dyrektywę ustalił, to były, proszę panią, 10 godzin pracy, płatne po $500 za godzinę dla ekspertów, którzy to robili.
No, zdaję sobie z tego sprawę. A teraz dla europosłów, którzy się zajmują ustalaniem sprzedaży nie na sztuki, tylko na wagę, jest pensja tam 30 czy ile tysięcy miesięcznie, tak?
No i warto. No tak. No tak, ale to jest banda złodziei oczywiście, cwaniaków, którzy tam sobie żyją świetnie. Natomiast to można pominąć, bo to są grosze. Ale przecież walka z globalnym ociepleniem to jest kwestia 2 bilionów, bilionów po europejsku, czyli milionów milionów.
No jak patrzę teraz na ten wyciek ropy w Ameryce, to się śmieję i patrzę, co jest warta ta walka prowadzona przez kilkadziesiąt lat z globalnym ociepleniem, kiedy teraz przez jeden wyciek się tak zanieczyściło, jak...
Jak to jest sukces? Ale właśnie, ale jest sukces. Zimno było w tym roku, prawda? To jest, nie pani zwróćcie uwagę, że normalnie jak ktoś wyda 300 miliardów na walkę z globalnym ociepleniem i w tym roku zima jest zimna, latem jest zimno, powinien się chwalić.
No tak. Właśnie nie widzę tego ocieplenia, a czekam.
To dzięki naszym pieniądzom, prawda, jest zimno, ale się nie chwalą.
Ja jestem niepoprawna politycznie, ale od kilku lat czekam na globalne ocieplenie, myśląc, że będę żyła wreszcie w Kalifornii, ale jakoś jak na razie są sześciomiesięczne zimy.
Wiecie, te cyprysy pod oknami, prawda, eukaliptusy, tak, tak.
Bo byłoby miłe, prawda? No tak. Ostatnie pytanie, ale jak słuchałam tej debaty, nie wiem, czy pan oglądał Kaczyński-Komorowski w niedzielę, to padły tam takie słowa Jarosława była.
Ale oglądałem, tak, to oglądałem.
Padły tam takie słowa, które mnie zdumiały, że Polska to nie może być kraj, cytuję teraz chyba dosłownie, bo zapisałam sobie, jak to mówił, to nie może być kraj, w którym ludzie sobie radzą sami.
Tak, tak, że nie może, że nie może być, bo nie może być tak, że każdy sobie rzepkę skrobie.
I tak trochę zdębiałam, a niby jak mają sobie radzić?
Więc ja doskonale rozumiem, że jak socjaliści chcą, to rzepkę sami oskrobią i nam zostawią głąb, prawda? Nie może być tak, żeby sami sami skrobali. Więc rzeczywiście.
Ale jak się dzieci wychowuje, tak sobie pomyślałam, może szkoda, że pan Kaczyński nie ma dzieci, bo jak państwo, nasi widzowie mają dzieci, to wiedzą, jak się dzieci wychowuje. Musi ucz się, synku, żebyś